Zapraszam was na mój fanpage oraz na WWE Memy po polską dawkę memów o wrestlingu. Nie zapomnijcie również dołączyć do grupy Wrestling Time na Facebooku. Linki w opisie.
Well, it's a big show. Oh, it's a big bad show tonight. Oh, baby, come on.
Cześć siemaneczko, z tej strony Blind i witam was bardzo serdecznie w 19. odcinku Wrestling Time. Dziś o wrestlerze, który waży 220 kg i ma 2 metry 16 cm wzrostu, a jest nim Big Show.
Oh, get ready for some.
Big Show, czyli Paul Donald Wight, urodzony 8 lutego 1972 roku w Aiken. Big Show, mając 12 lat, mierzył już 1,88 m wzrostu i ważył 100 kg. Grał w szkolnej drużynie koszykarskiej. Miał wiele osiągnięć i nieraz decydował o losach spotkania. Big Show swoje pierwsze kroki jako profesjonalny wrestler postawił w WCW na Halloween Havoc w 1995 roku. Pokonał wtedy przez dyskwalifikację Hulka Hogana w walce o WCW World Heavyweight Championship. Giant jest wrestlerem, który jest do tej pory najkrótszym World Heavyweight Championem. Jego pierwszy reign z pasem trwał tylko 45 sekund, kiedy to wygrał z Markiem Henrym. A za chwilę Daniel Bryan wykorzystał walizkę Money in the Bank. Big Show został utytułowany nagrodą najgorszego wrestlera roku przez Wrestling Observer Newsletter dwa razy z rzędu, raz w 2001 roku i drugi raz w 2002. W USA rozmiar jego buta określany jest numerem 18, co w Europie jest równorzędne z numerem 52,5. Big Show zagrał w 8 filmach. Niektórzy mówią, że The Giant cierpi na gigantyzm. Jest to nieprawda, bo jego dolegliwość jest znana jako akromegalia. Jest spowodowana nadmiernym wydzielaniem hormonu wzrostu przez gruczolaka w przysadce mózgowej. Dzięki temu zawdzięcza taki wzrost. Od czerwca 1995 roku do grudnia 1998 roku występował w WCW. Od lutego 1999 pracuje dla WWE w brandzie SmackDown. Jest pięciokrotnym mistrzem świata, dwukrotnym WWE Championem i WCW Championem oraz jednokrotnym ECW Championem. Na WrestleMania 28 zdobył WWE Intercontinental Championship w pojedynku z Codym Rhodesem. Na WWE Hell in a Cell w 2012 roku zdobył WWE World Heavyweight Championship, pokonując Sheamusa.
Stracił jednak ten pas 8 stycznia na SmackDown na rzecz Alberto Del Rio. Paul w przeciągu swojej kariery tworzył tag teamy z takimi zawodnikami jak Lex Luger, Sting i Scott Hall w WCW, a w WWE i w WWF jego partnerami byli Undertaker, Kane, Chris Jericho i The Miz. Z każdym co najmniej raz wygrał World Tag Team Championship. W 1999 roku Paul został oskarżony przez niejakiego Roberta Saviera o złamanie mu szczęki w lecie poprzedniego roku podczas wizyty w hotelu. Ostatecznie Big Show został uniewinniony, bo wyjaśnił, że jego ofiara obrażała go i mu groziła. Jeżeli ten odcinek Ci się spodobał, napisz w komentarzu, kogo chciałbyś zobaczyć w następnym Wrestling Time. Oraz zostaw łapkę w górę, ponieważ bardzo mnie to motywuje do tworzenia kolejnych odcinków. Ja się z wami żegnam, trzymajcie się, cześć.
Turn up them lights. Turn up them lights. Turn up them lights.